He's real close.
Czas apokalipsy, jeden z najsłynniejszych filmów wojennych wszechczasów, w roli głównej M siedemdziesiąt dziewięć Blooper. To tylko jeden z wielu przydomków słynnego amerykańskiego granatnika kalibru czterdzieści milimetrów. Jednostrzałowa broń była oparta na konstrukcji strzelby myśliwskiej. Powstała w latach pięćdziesiątych na życzenie amerykańskiej armii, która poszukiwała broni wsparcia celniejszej niż dotychczas używane granaty nasadkowe, a jednocześnie lżejszej niż moździerz. Odpowiedź nadeszła z fabryki broni w Springfield, która dostarczyła broń lekką, łatwą w obsłudze, niezawodną oraz celną. Stała się symbolem wojny w Wietnamie. Miała jedną wadę. Wymagała od żołnierza, grenadiera, posiadania drugiej broni do samoobrony na bliskim dystansie. Amerykanie uznali, że trzeba to zmienić. Zastąpili M siedemdziesiąt dziewięć granatnikiem M dwieście trzy podwieszanym pod karabinkiem.